Za chwilę w programie Fajna Polska zabierzemy Państwa nad dziki, nieodkryty jeszcze przez turystów Bug, gdzie będziemy pływali kajakami, a niektórzy z nas po raz pierwszy będą jeździli konno.
Po raz pierwszy nauczymy się także chodzić po linie, a to za sprawą Karnawalu Sztuk Mistrzów, który co roku odbywa się właśnie w tym mieście. A Lublin od niedawna ma nową, wyjątkową mieszkankę.
To znana aktorka Katarzyna Bujakiewicz, która zamieniła Poznań właśnie na Lublin i bardzo to sobie ceni.
Tak jest, a na deser nad samiuteńkim Bugiem upieczymy tradycyjnego lubelskiego sękacza, ale zatańczymy także z lubelskim zespołem Hona Bibe.
Fajna Polska za chwilę.